Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek serii Tanie i Dobre. Dla tych, co nie wiedzą, jest to nowa seria na moim kanale. W każdym odcinku będę Wam pokazywać po 5 produktów do danej kwoty, które używam, używałam i polecam, bo są dobre. Każda z nas oczywiście chciałaby kupować dobre kosmetyki, ale nie wydawać dużo pieniędzy. Dlatego właśnie powstała ta seria. Ja sama lubię takie serie oglądać. Zawsze można odkryć coś nowego. Ostatnio był pierwszy odcinek, w którym były produkty do 5 zł. Co prawda nie było ich zbyt dużo, przeważnie to były maseczki, ale były. A dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem do 10 zł. Pierwszy odcinek gdzieś tutaj Wam wrzucę link, to żebyście sobie zobaczyli, jeżeli jeszcze nie widzieliście. Jesteście ciekawi, jakie produkty pokażę Wam dzisiaj, to zapraszam do oglądania. No i dobra, zaczniemy od kremu pod oczy. Jest to Ziaja, naturalny oliwkowy odżywczy krem pod oczy i na powieki. To jest akurat nowy krem w opakowaniu jeszcze. Bardzo fajny krem. Oliwkowa pielęgnacja zapewnia odczuwalne nawilżenie naskórka, zapobiega wiotczeniu cienkiej skóry pod oczami, wyraźnie wygładza i spłyca drobne zmarszczki, redukuje oznaki zmęczenia. Oliwkowy, bardzo odżywczy krem pod oczy i na powieki, oparty na oliwkowym emulgatorze, wzbogacony oliwkowym olejem i oliwkowym woskiem o działaniu regenerującym. Przeznaczony do codziennej pielęgnacji delikatnej skóry wokół oczu dla osób w każdym wieku, nie zawiera silikonów i kompozycji zapachowej. Krem jest naprawdę bardzo fajny, bardzo dobrze nawilża tą skórę. Rzeczywiście usuwa oznaki zmęczenia. I fajne jest też to, że jest na powieki. Mi się zdarzyło kiedyś, nie wiem w sumie czemu tak było, ale zdarzyło mi się mieć strasznie przesuszone powieki. Wyglądało to, słuchajcie, okropnie. Nałożyłam ten krem na noc i na drugi dzień rano było wszystko w porządku. Także naprawdę działa silnie nawilżająco. Okolica oka wygląda bardzo dobrze, dzięki temu też korektor wygląda dużo lepiej pod okiem. Naprawdę bardzo fajny krem, jest wydajny, jest lekkim kremem. Chociaż nie ma formuły żelowej, jest takim zwykłym kremem, ale działa świetnie. Cena tego kremu to jest koszt 7,79, także myślę, że niedużo. 15 ml oczywiście standardowo, ale jest naprawdę bardzo wydajnym kremem. Jeżeli chodzi o ceny, to ja już tak Wam mówiłam w pierwszym odcinku, sprawdzałam je na internecie, szukałam w drogeriach, jak i w Rossmannie, w Naturze, bo nie wszystkie produkty są dostępne w Rossmannie albo w Naturze, więc szukałam różnie. Czasem się zdarzało, że szukałam po prostu na internecie, bo w drogeriach nie było. Oczywiście może być tak, że znajdziecie te produkty dużo, dużo taniej. Dalej, mamy maseczki.
Garnier Skin Active w płachcie. Ja tutaj akurat mam niebieską i różową, ale wiem, że jest też zielona, którą bardzo bym chciała przetestować, ale jeszcze jej nie testowałam. I jest też czarna oczyszczająca. Te dwie są nawilżające. Jak dla mnie są to bardzo dobre maseczki. Bardzo dobrze nawilżają tą skórę, rzeczywiście poprawiają koloryt jej. Tutaj mam niebieską i tutaj mamy też różową, ale różowa mi się wydaje, że jest w dwóch wersjach, w ciemniejszej i w jaśniejszej. Generalnie je bardzo lubię, one są bardzo dobrze nasączone, nie zjeżdżają z twarzy, trzymają się bardzo dobrze. Tak jak mówię, bardzo dobrze nawilżają. Tutaj jest napisane, żeby trzymać ją 15 minut. Ja zawsze trzymam dużo dłużej, bo po 15 minutach ta maska cały czas jest jeszcze mokra i no bez sensu jak dla mnie, więc ja ją zawsze trzymam dłużej, ale naprawdę efekt jest wow. Jeżeli potrzebuję takiego mocnego nawilżenia, to właśnie sięgam po te maseczki. Jeżeli chodzi o te maseczki, to koszt jednej takiej maseczki to jest 8,99, natomiast czarna maseczka w płachcie kosztuje 9,99. Naprawdę ja Wam je polecam. Wiem, że <clears throat> te maseczki mają swoich ulubieńców, ale też przeciwników. Ja akurat należę do tej pierwszej grupy, jestem naprawdę zadowolona. I tak naprawdę ta maska to była pierwsza maska w płachcie, którą ja zaczęłam używać i naprawdę używam ją do dzisiaj, bo jest świetna. Daje na początku oczywiście takie uczucie chłodzenia, co jest bardzo przyjemne. Wiem, że co niektórzy właśnie z tego powodu nie używają takich maseczek. Dodatkowo, tak jak mówię, ona nie zjeżdża z twarzy, trzyma się cały czas na miejscu i naprawdę nawilża skórę na bardzo, bardzo długo. Dodatkowo też wyrównuje jej koloryt, także naprawdę super maseczki. Warto je przetestować, uważam. Kolejny produkt to jest Ziaja Tonik. Tonik chyba bardzo dobrze znany, bo bardzo dużo osób go używa. Oczyszczanie skóry normalnej, tłustej, mieszanej, liście manuka. Tonik zwężający pory na dzień i na noc. Ja właśnie tą serię liście manuka zaczęłam stosować już bardzo dawno temu. Używałam sporo produktów i bardzo lubię tą serię. Ona dobrze wpływa na moją skórę. Tonizująco uzupełniający preparat do demakijażu i oczyszczania skóry. Przywraca skórze naturalną równowagę i świeżość. Łagodnie oczyszcza i usuwa pozostałości makijażu, działa ściągająco na rozszerzone pory skóry, zawiera organiczne kwasy o działaniu mikrozłuszczającym, wspomaga łagodzenie zmian trądzikowych, przygotowuje skórę do zabiegów pielęgnacyjnych. Jak najbardziej wszystko na tak, tonik działa świetnie. Tylko że tutaj jest napisane, że producent zaleca użycie tego toniku poprzez wacik. Ja tego nie robię. Ten tonik ma bardzo fajny atomizer i ja po prostu psikam nim twarz. Zresztą wiem, że dużo osób tak robi. Takie formy toniku bardzo lubię. Ten tonik świetnie się u mnie sprawdza, ma delikatny, przyjemny zapach, bardzo szybko się wchłania, działa świetnie, także naprawdę no, uwielbiam. I jest też wydajnym produktem, bo on jest w takiej postaci takiej mgiełki Także naprawdę rewelacja. 200 ml, ale jest bardzo, bardzo wydajnym produktem. Cena tego produktu to jest 8,59, także myślę, że też niedużo jak na tonik, a przypominam, że tonizowanie twarzy jest bardzo, bardzo ważne. Ja kiedyś nie używałam toniku, przyznam się szczerze, właśnie pierwszy raz natrafiłam na ten tonik. Wiedziałam oczywiście, że takie produkty istnieją, ale jakoś nigdy mnie nie kusiło do tego. Zaczęłam używać pierwszy tonik, to był ten i naprawdę zauważyłam duże, duże zmiany na mojej twarzy, więc uwielbiam go. I zawsze, pomimo tego, że testuję inne toniki, mam też inne toniki, które też bardzo lubię, ale zawsze, zawsze do tego wracam, bo to jest jeden z moich ulubionych toników. I teraz przejdziemy do produktów z kolorówki, z pielęgnacji, z kolorówki, bo tak jak mówiłam, w każdym odcinku będę mieszała produkty z kolorówki, jak i z pielęgnacji. Jeżeli chodzi o kolorówkę, to dzisiaj kredki będę Wam pokazywać, tak się zdarzyło. Pierwsza kredka to jest kredka z Essence do brwi, ona jest już mała, ale jest to taka kredka do brwi. Ja mam odcień 04 Blonder, jeżeli dobrze pamiętam, bo już jej nie ma, ale 04 mi się wydaje. Bardzo fajna kredka, tutaj jest grzebykiem, ale ja tego grzebyka rzadko używam. To jest taka zwykła kredka, nie jakaś woskowa, po prostu zwykła kredka. Daje bardzo fajny, naturalny efekt, bardzo ładnie te brwi można podkreślić. Jeżeli jesteście blondynkami tak jak ja, to ten kolor będzie idealny dla Was, bo da taki naturalny efekt. Utrzymuje się cały dzień, nie schodzi. Naprawdę wygląda super i bardzo szybko można sobie te brwi właśnie uzupełnić. Także naprawdę świetny produkt. No i też marka Essence nie jest marką drogą wcale, a ma dobre kosmetyki. I ta kredka do brwi znalazłam cenę od 6 zł. Więc naprawdę myślę, że to nie jest dużo, a naprawdę fajnie. Jeżeli nie lubicie używać cieni, nie lubicie używać pomad, to myślę, że taka kredka będzie dla Was idealna. I dalej mamy też trzy produkty do oczu, też kredki. Są to kredki również z Essence i są to kredki Long Lasting. Moje ulubione, jak wiecie, ja mam akurat trzy kolorki. Pierwszy to jest numerek 25 Say Highlight. To jest kredka taka cielista, ja ją daję zawsze na linię wodną, żeby otworzyć to oko, jeżeli maluję oczy cieniem. Bo jeżeli daję tylko kreskę, to nie. Także to jest moja najstarsza kredka, którą miałam. Następnie właśnie z polecenia Anity z kanału Ani Ani zakupiłam sobie dwie kolejne kredki. Pierwsza to jest czarna, akurat to jest już moje któreś opakowanie i to nie jest taka typowo czarna, bo to jest rozmiar kolor 20 Lucky Lid.
Ale miałam też 01, taki typowy czarny, piękny kolor. To jest taka trochę jaśniejsza. I tu mam fioletowy, to jest odcień 27 Purple Rain. I są to kredki o long lasting oczywiście, czyli długo się utrzymujące. I na tej czarnej to jest chyba nowe opakowanie, bo tu jest napisane, że to jest 18 godzin się ta kredka utrzymuje i jest wodoodporna. Rzeczywiście ciężko ją zmyć. Ja zazwyczaj na co dzień właśnie w makijażach codziennych, jak wiecie, używam czarnej kredki. Ona wygląda na oku super, nie ma możliwości, żeby cokolwiek nam zeszło przez cały dzień. Prezentuje się rewelacyjnie. W przypadku, kiedy miałam tą typowo czarną kredkę, czyli 01 numerek, to ludzie się nawet mnie pytali, czy ja mam taki eyeliner na oku, bo to naprawdę miało bardzo dobrą pigmentację i wyglądało super. Bo zazwyczaj kredki, wiecie, są takie blade, takie rozmazane jakby, natomiast te absolutnie nie. Ja się trochę też obawiałam ze względu na to, że to są kredki właśnie wykręcane, a ja jakoś tak nie mam miłych wspomnień z takimi kredkami, one mi się często łamały, jeżeli już taką posiadałam, natomiast te absolutnie nie, one są świetne, ja je Wam mogę polecić. I mamy naprawdę bardzo dużą gamę kolorystyczną. Ja akurat mam fioletową i czarną standardowo. Fioletowa też się pięknie na oku prezentuje. A tą jasną, to tak jak mówię, używam na linię wodną, ona się też długo tam utrzymuje. Próbowałam już dużo kredek na linię wodną, ale zawsze po kilku godzinach już tej kredki nie było. Ta jasna się utrzymuje bardzo długo. I jeżeli chodzi o cenę tych kredek, to jedna taka kredka kosztuje 6,99, także myślę, że to też nie jest jakaś duża kwota, a naprawdę kredki są rewelacyjne i ja je Wam mogę w 100% polecić. Także to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dajcie mi koniecznie znać, czy używałyście któryś z tych produktów, jak się u Was sprawdził. Zawsze jestem tego ciekawa. I przypominam oczywiście, że to, co się sprawdza u mnie, niekoniecznie sprawdzi się u Was i na odwrót. To, co się sprawdza u Was, niekoniecznie sprawdzi się u mnie. Dzięki bardzo, że byliście. Pamiętajcie o śledzeniu mnie na Instagramie. Ja już zapraszam Was na mój kolejny filmik. Dzięki bardzo, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa!